Mamy tutaj misjonarza z Brazylii. Świetnie mówi po polsku, dlatego zapraszamy go.
Ojej.
Opowie o tym samym Jezusie. Słuchajcie, Jezus działa też w Brazylii, ale wysłał Jego do Polski.
Amen. Amen.
Niech On wam coś powie. Posłuchajcie Go. Antero.
Okej, dziękuję za doskonały polsku. Nie wiem, zobaczymy. Witam was serdecznie, kochani. Dziękuję Bogu, że mam okazję troszeczkę mówić do was. I chcę wam powiedzieć coś takiego, że to jest prawda, 100% prawda, że Bóg jest miłością. Bo tak jest napisane w Pismo Święte, że Bóg jest miłością, a ten, który nie kocha, nie zna Boga. I to jest 100%, ponieważ Pan Bóg tak kochał ludzkość, że oddał Jezusa Chrystusa, swoim jedynym Synem, aby umierał na krzyżu za ciebie i za mnie. Bóg jest taki Bogiem miłości, taki sposób kocha ludzkości, że dał swoje najlepiej. Jezus Chrystus, aby umierał na krzyżu, aby zapłacić dług twoja i moja. Nasz dług za grzech. Bóg jest taki Bogiem miłości, że dał swój najlepszy. Jezus Chrystus, jako Syna Boga, stał się człowiekiem, umarł na krzyżu, trzeciego dnia zmartwychwstał, abyś ty mógł mieć możliwości również żyć. Kochanie, to jest prawda. Bóg jest miłości, poznał ten Bogiem miłości. Ale ten sam Bogiem, który jest Bogiem miłości, On mówi na Boże Słowo, że wszyscy ludzie zgrzeszyli ich brak im chwały Bożą. To ma znaczyć, że wszystkich ludzi na świecie zgrzeszyli i brak im społeczności z Nim. Brak dla ludzi obecności Boga. Również Pismo Święte mówi, że za grzech, zapłata za grzech jest śmierć. Ale te same słowo, kontynuacja mówi, że a Boża łaska poprzez Pana Jezusa Chrystusa jest zbawieniem dla każdego tych, którzy pokutują. Kochani, z sercem wam mówimy, jeśli ty jesteś osobą, która jest na dzień dzisiejszy zmęczona, zmęczony z różnych odmian grzechów, że po prostu kiedy ty pokładasz spać, a wiele razy nie potrafię spać, bo za dużo problemów, za dużo nałogów, za dużo grzech jest na twoim życiu. Kochani, przez nasze usta, Pismo Święte mówi do was, przez nasze usta teraz powtarzamy, że Pan Jezus Chrystus przyszedł, aby uratować tych, którzy ginęli. Tych, którzy ginęli w swoim grzechu. To kochani, słuchaj, ty nie musisz ginąć.
Nie musisz ginąć w swoim grzechu. Ty nie musisz ginąć w swoich różnych tarapatych problemów. Słuchaj tego wezwania. Bóg ci kocha. Pan Jezus umarł na krzyżu dla ciebie, aby dać tobie prawo stać się dziećmi Bożymi. Wolny. Kochanie, jeśli ty borykasz z alkoholem, Bóg uwalniał mnie nie od alkoholu. Jeśli ty borykasz z różnymi narkotyki, Bóg jest Bogiem, Pan Jezus Chrystus prawdziwym Bogiem. Uratuje i uwalnia człowieka od narkotyków, uwalniał mnie. A być może ty masz problemów w domu, w rodzinie, przemocy, w różnych odmianach przekleństwo. Pan Jezus Chrystus jest Bogiem realnym, żywy, który żyje i nie jest obojętny na twoją sytuację. I chce ciebie uratować. I chce ciebie uleczyć. Chce ciebie uwalniać. Kochani, słuchajcie, Bóg was kocha aż tak bardzo, że Pan Jezus Chrystus umarł za nasze, za waszym grzechu. Wystarczy przychodzić do Niego ze skruszonym sercem, ze skruchą i powiedzieć Jezusowi Chrystusowi: Panie, ja przyjmuję, rozumiem i wiem, że jestem grzesznikiem. I też rozumiem i wiem, że Pan Jezus Chrystus może mi przebaczać. Że śmierć Pana Jezusa na krzyżu już pokonał grzech. Już pokonał śmierć. Pan Jezus, wiem, że wołasz mnie. Pan Jezus, jestem zmęczony i chcę Cię przyjmować jako Pana i Zbawiciela. Jeżeli tego robisz, i zbawiony będziesz. I wszelkie odmiana grzechu na twoje życie i zniknął. Bóg wyrzucił w głęboko w morzu. Tak jest zapisane Pismo Święte. I w dalszym ciągu, kiedy ty przyjmujesz Jezusa Chrystusa poprzez moc Ducha Świętego, Bóg da tobie wyposażenie, aby żyć życia bez grzechu świadomy. Kochany, świat ginie na swojej picha, brudu i grzechów. Wiele ludzi nie lubi słuchać o grzechów, ale tak jest napisane Pismo Święte. Pan Jezus, kiedy zaczął mówić i głosić, pierwsze kazanie, powiedzmy tak, pierwsze słowo Pana Jezusa: pokutujcie, ej, pokutujcie, bo już Królestwo Boże jest pośród was. Kochani, jeśli pokutujecie, przyjmujecie Jezusa Chrystusa, będziecie błogosławieni ludźmi. I na marginesie, aby skończyć, chcę wam powiedzieć, pewnego dnia ty i ja będziemy zamykać naszego oczy, będą pochowali naszego ciało. Dokąd idzie twoja dusza?
Doczyścić to jest kłamstwo diabelskie. Albo piekło, albo niebo. I Bóg tak cię kocha. Kocha, kochał i kocha, że oddał swoje najlepsze, abyś ciebie uratować. Jezus Chrystus, przyjmuj Jezusa, a będziesz zbawiony ty i twój dom. Niech Bóg ciebie błogosławi w imieniu Jezus Chrystus. Modlę się i błogosławię twoje życie, twój dom, twoja rodzina. I pamiętaj, przychodź do Jezusa. Jezus Chrystus jest jedyną nadzieją dla ludzkości. Niech Bóg cię błogosławi.